Sekundeczkę. Dziękuję Państwu bardzo za możliwość wystąpienia przed Państwem. Postaram się po tak burzliwym wystąpieniu pana profesora trochę miodu dołożyć do tego. Dlaczego właśnie Danię wybrałam? Przede wszystkim dlatego, że właśnie w Danii liczy się szary człowiek. Ten prosty, szary człowiek jest to kraj, który ma najlepsze, najlepsze świadczenia socjalne na całym świecie. Mogę już? Polityka socjalna jest bardzo korzystna ludność, dla ludności oraz uważa się ją za najlepszą na świecie. Kraj ten jest bardzo otwarty oraz bar, bez uprzedzeń do pracowników z zagranicy. Takim głównym mottem Danii jest, są słowa Nikolaya Grundtviga, założyciela Uniwersytetów Ludowych. Poproszę już drugi slajd. Tak. Każdy człowiek jest jednostką wolną i niezależną, posiadającą niezależnie od swego statusu majątkowego, warstwy społecznej i miejsca zamieszkania prawa do uczestnictwa we wszystkich sferach życia demokratycznego społeczeństwa. Kim jest ten autor tegoż cytatu? Otóż historyk, poeta, polityk, reformator religijny, a także inspirator i wzór dla nauczycieli i wychowawców na całym świecie. W wieku dziewiętnastym, kiedy Dania poniosła ogromne straty, straciła w tysiąc osiemset czternastym Norwegię, w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym straciła Szlezwik i Holsztyn. Mikołaj Grundtvig w, w kraju, gdzie osiemdziesiąt procent było analfabetów, zakładał uniwersytety. Uważał, że to, co utracone jest na zewnątrz, należy uzyskać wewnątrz. Dużą rolę w działalności tych uniwersytetów przypisywał samorządowi słuchaczy, którego organizacja i działania powinno przypominać zgromadzenia parlamentarne. Słuchacze i wychowawcy wciąż przebywający ze sobą tworzyli jedną wielką wspólnotę. Uniwersytety te do dziś dnia rozbudzają pragnienie uczenia się dla samego zdobywania wiedzy, a nie dla tytułu. Proszę o następny slajd. No i parę słów. I teraz wrócę do Danii, a potem wrócę jeszcze do całej filozofii Nikolaja Grundtviga. Dania to państwo, gdzie główną, głową państwa jest królowa Małgorzata, ustrój polityczny, monarchia parlamentarna, język duński, wyznania, luteralizm, katolicyzm, chrześcijaństwo, zielonoświątkowcy, adwentyści, baptyści, islam, świadkowie Jehowy, judaizm, normani.
Buddyści oraz New Age. Zarobki w Danii są wysokie, a proszę sobie policzyć Państwo, osiemnaście tysięcy koron to jest najniższy zarobek, to jest dziesięć tysięcy złotych polskich. Jest to jedna z najwyższych średnich w całej Europie. Wiadomo, że koszty życia w Danii są bardzo wysokie. Niemniej jednak stać każdego, ponieważ jest taki system świadczeń socjalnych i, i ulg, że obywatele nie, odczuwa, nie odczuwają presji, presji, jaką jest podatek, bardzo wysoki. Poproszę następny slajd. Zarys historyczny samorządów. Przez, przed rokiem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dzieliły się one na tysiąc trzysta gmin o statusie miastów handlowych, plebanii. Kraj, kraj podzielony był na dwadzieścia pięć okręgów. Stan tak utrzymywał się do wieku dziewiętnastego. W ramach reformy liczba gmin została zredukowana z tysiąc trzysta osiemdziesięciu sześciu do dwieście siedemdziesiąt pięć. W latach siedemdziesiątych przeprowadzono w Królestwie Duńskim kompleksowe reformy, które ukształtowały model obecnie występującego samorządu, reformy terytorialne, zarządzania, budżetowa oraz księgowości. Poproszę, Pani Agnieszko. Największa reforma była pierwszego stycznia dwa tysiące siódmego roku. W okresie reformy gminy utworzyły swoją reprezentację na szczeblu centralnym, do której wszystkie przystąpiły Krajowy Związek Gmin i Powiatowe Związki Rad Powiatowych. Obie te organizacje były na zasadzie stowarzyszeń. I teraz tak. Dania jest jednym z krajów na świecie, gdzie decentralizacja postąpiła najdalej. Jest również takie miejsce w Danii na, archipe-, na archipelagu Artholm. Jest położone dziesięć kilometrów od północy wschodniej Gotham i na wyspie Bornholm i po dziś dzień na tym archipelagu znajduje się pod zarządami duńskiego Ministerstwa Obrony. A pełnię władzę posiada na nim mianowany administrator, nazywany też gubernatorem. Jest to jedyny zamieszkany skrawek Danii, nie posiadający samorządów w ogóle. Poproszę następny slajd. I to jest te pięć okręgów, które wymieniłam wcześniej. To tylko wizualnie przedstawię. Proszę. Mhm. Podstawowym prawem jest Konstytucja Królowej Danii, ustawa z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku o samorządach oraz ustawa z pierwszego stycznia dwa tysiące siódmego. Ustawodawstwo specjalne o charakterze ramowym umożliwia podejmowanie własnych decyzji przez gminy oraz o charakterze specjalnym nakłada obowiązek wykonywania określonych zadań w określony sposób. Co jest nadzorem nad samorządami?
Tak, decyzje gmin nie wymagają zatwierdzenia przez jakiekolwiek organy wyższego szczebla, jednakże w każdym z powiatów istnieją rady nadzorcze sprawujące nadzór nad gminami złożonymi z naczelnika powiatu i czterech członków Rady Powiatu. I jak wygląda struktura Rady Powiatu i Rady i gminy? Następny slajd poproszę. Mhm. Kompetencje. Kompetencje Rady Regionu to koordynacja, planowanie dziedziny transportu, szpitali, szkolnictwo średnie, usługi socjalne, zwłaszcza domy dziecka, zakłady opieki specjalnej, ochrona środowiskowa, promowanie biznesu, kompetencje gminy, proszę. Mhm. Planowanie lokalnych usług socjalnych, czyli proszę popatrzeć, na pierwszym planie są usługi socjalne dla szarego człowieka. Pomoc medyczna, opieka pielęgniarska, szkoły podstawowe, biblioteki, gminy do, y, dotują również organizacje kulturalne i sportowe, utrzymują sieć dróg lokalnych, sprawują nadzór budowlany, zapewniają dostawę gazu, elektryczności, wody, ogrzewania, posiadają dużą swobodę w poszerzeniu swych kompetencji. Skąd się biorą te dochody samorządów? Poproszę. Mhm. Polityka państwa duńskiego prowadząca do decentralizacji kompetencji w gminie ma swoje odzwierciedlenie w strukturze dochodów budżetu gminy. Znaczącą rolę odgrywają podatki, gminne podatki dochodowe, gruntowe, przedsiębiorstwa oraz y, drogi... Nie, nie, proszę wrócić. Y, w drugiej kolejności są to subwencje szczegółowe, subwencje dla indywidualnych gmin oraz trzecie i największe źródło wpływów finansowych to opłaty użytkowników, opieka nad dziećmi, dostawy wozy, wody, gazy, energii, odprowadzanie, oczyszczanie ścieków, zaopatrzenie w energię cieplną. Duńskie gminy mają również możliwość zaciągania pożyczek, ale co jest bardzo ciekawe, gminy mogą świadczyć usługi, na przykład gmina X może świadczyć usługi dla gminy Y i wymieniają się wtedy swoimi usługami, jak również mogą sobie pożyczać pieniądze. Proszę, następny. Mhm. I teraz tak, na, Dania uzyskała w tym roku tytuł jako kraj najlepszy pod względem biznesu. Zajmowała już to pierwsze miejsce w rankingach dwa tysiące ósmego roku, dwa tysiące dziesiątego. A to za sprawą elastycznego rynku pracy, niskiej korupcji oraz niewielkiej biurokracji. Jest to taki system Lexicure, który składa się z trzech elementów, jak Państwo macie na wykresie. Elastyczny rynek, państwo opiekuńcze, aktywna polityka rynku.
I to jest tak zwany ten złoty trójkąt, przede wszystkim socjalny, czyli nie tylko łatwość zwalniania ludzi, ale również zatrudniania i bezpieczeństwo tego zwolnionego pracownika. Połączenie prężności oraz bezpieczeństwa socjalnego. Ale sam model nie, nie pozostawia wątpliwości, które elementy gwarantują sukces. Tutaj wyborcy mogą się poważnie zastanawiać. Niektórzy argumentują, że warto wybrać prężność, ale nie można pamiętać o bezpieczeństwie człowieka. Poproszę dalej. I doszliśmy właśnie do systemu szkolnictwa. Tak jakby odwrócił nasze szkolnictwo policealne. Mamy licea y, zwykłe, bez kierunku. Po tych liceach zwykłych, nie wiem, czy Państwo, pamię- Państwo pamiętacie, albo ja przypomnę, były tak zwane dwuletnie szkoły kierunkowe. Studium nauczycielskie, liceum medyczne, czyli szkoły, które rozwijały zainteresowania. I to było właśnie to, co dawało możliwość samorealizacji i, i rozwoju. Następnie licencjat i wyższe studia magisterskie. Natomiast po liceach kierunkowych, kierunkowych, czyli y, uczeń, który składał podanie, czy starał się o przyjęcie do tego liceum, wiedział już, co ma robić ze sobą na przyszłość, prawda? I skończył takie liceum kierunkowe i miał możliwość zrobienia licencjatu bez ukierunkowania. A u nas jest to zupełnie odwrotnie. I ci studenci i uczniowie robią studia, robią kierunki i dalej pracy nie ma. Patrząc na... Yy, proszę, następny. Patrząc, ja chcę wrócić do całej filozofii Nikolaja Grundtviga, Uniwersytetów Ludowych, ponieważ w Polsce przeszły one do historii, a w Danii cieszą się dalej bardzo dobrym y, fenomenem tych duńskich uniwersytetów. Polega na tym, że krzewią oświatę, pobudzają funkcje patriotyczne, zdolności przeżywania y, wartości narodu duńskiego, rozwijają wyobraźnię, pragnienie dalszego kształcenia, stały się wzorem dla oświaty i kultury innych krajów. W Danii wędrują, istnieją również tak zwane wędrujące uniwersytety. Ale w ogóle życie w uniwersytecie zaczyna się już od budowania wspólnoty, od budowania relacji i związków międzyludzkich. Kształcące dorosłych, ich studenci najpierw przygotowują się do podróży, to trwa czasami nawet trzy miesiące, po czym wyruszają na czteromiesięczne wyprawy. Ja muszę tutaj jeszcze powiedzieć, że są to szkoły wielokierunkowe, mogą być plastyczne, katolickie, muzyczne, w zależności od zainteresowania słuchaczy, dorosłych słuchaczy. Dla kogo te szkoły są przeznaczone? Przede wszystkim przeznaczone są dla trzech grup. Dla młodzieży, która nie dostała się na studia, szuka jeszcze swojego miejsca w życiu, szuka swojego zainteresowania, rozwija. Dla osób starszych, które mogą rozwijać swoje pasje, zdolności oraz y, dla osób psychicznie zaburzonych jako szkoły terapeutyczne.
A rozwijają przede wszystkim autokreację, samorozwój. Uniwersytety przyjął imperatyw rozwoju wraz z poczuciem sensu własnej wartości, czyli tworzenie siebie na drodze dezintegracji pozytywnej, jak to mówi Kazimierz Dąbrowski, psycha, psychiatra i filozof, wychodzenie poza własne możliwości, czyli doznawania transgresji. To, co tutaj doznali, ja Pani bardzo dziękuję za to wystąpienie y, uczniów i wrócę do tego, to, co doświadczył tutaj uczeń, wystąpił, to, co ja teraz nawet doświadczam. Wydaje się człowiekowi, że stanę tutaj i na pewno słowa nie powiem. I ten uczeń właśnie doznał tego, że on może więcej. I to nam daje, jest takim motorem do życia. W uniwersytetach ludowych wychodzili, uczęszczali nauczyciele również z Polski. W Polsce w latach siedemdziesiątych, sześćdziesiątych i w okresie międzywojennym takich uniwersytetów było bardzo dużo. Takim krzewicielem oświaty tej ludowej był Ignacy Solarz. Tu nie chodzi nawet o to słowo ludowe, tylko chodzi o rozwijanie własnych pasji, własnych zainteresowań, autokreacji i samorozwoju. Co było takie dla mnie fenomenalne? Tenże y, nauczyciel założył uniwersytet w Szycach. Bardzo szybko ten uniwersytet został przez władze zamknięty i potrafił stworzyć taką wspólnotę uczniów, studentów, że bardzo szybko uczniowie przyjęli go wraz z dwójką dzieci i żoną pod swój dach i bardzo szybko, zakładając spółdzielnię, otworzył taki sam uniwersytet w Gaci Przeworskiej. Zresztą cały ruch spółdzielczy i uczenie spółdzielczości rozpoczęło się w uniwersytetach ludowych. Jak to wygląda dzisiaj w, na świecie? Obecnie uniwersytetów ludowych w Europie jest bardzo dużo, szczególnie w krajach skandynawskich. Działają bardzo prężnie, rozwijając i zmieniając przy jednoczesnym zachowaniu filozofii Grundtviga jako podstawową ideologię swojego istnienia. Uniwersytety ludowe, pozostając niezależnie od państwa, zachowują prawo do kreowania własnego profilu edukacyjnego. Otrzymują od tegoż państwa finansowe wsparcie, a studenci mają realną szansę uzyskania rządowych stypendiów na naukę w uniwersytetach. W krajach skandynawskich uniwersytety ludowe są bardzo popularne. W Szwecji na przykład jest sto czterdzieści siedem placówek, w Danii jest sto, w Finlandii siedemdziesiąt. W całej Skandynawii corocznie około osiem milionów studentów kończy takie uniwersytety. Skandynawów kształci się w tego rodzaju placówkach. Uniwersytety ludowe funkcjonują również w Niemczech, Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych, a także na Litwie, Łotwie, Estonii oraz w Afryce, w Tanzanii i Nigerii. Choć różnią się sposobem działalności od uniwersytetów skandynawskich, działają jako placówki specjalne dla określonego środowiska czy dla konkretnej grupy osób dorosłych. W Polsce niestety wszystkie uniwersytety tego typu zamknięto. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę.